Dobra, siemanko. Założyłem sobie kontroler umysłu na czoło i pierwszy raz w ten sposób będę nagrywał. Trzeba wejść do namiotu, do szklarni i zacząć coś tutaj trochę golić, bo wczoraj nie ogarnąłem tego tematu. Będziemy to robić sekatorkiem, żeby było wygodnie i szybko, bo trzeba niestety, ale sekator do bani. I im tutaj będzie to tylko przeszkadzać. A potem zrobimy zbiory tego, co tutaj już mamy. Bo chcemy trochę to wszystko prześwietlić, bo mamy za dużo tutaj, za dużo. Już tutaj próbuję to, wiecie, podpinać jak się tylko da. Do czego się da i gdzie się da, ale przynajmniej częściowo gałązki są do wyautowania. To jeszcze zostawię. Zwłaszcza, że tu mamy trochę takich drobnych gałązek, które gdzieś przeoczyłem. Miały pójść won, no bo to one tutaj nie miały być, a one się jednak zagnieździły, zostały i rosną. Oczywiście tam wyżej zostawię gęściej tych liści. Niech te drobne pomidorki się tam cały czas zawiązują. Ale tak, żeby tutaj ten dół już był odsłonięty, bo jest tego sporo. No tutaj mam do podwiązania. Miałem sznurki, są tutaj. Tu podwiązuję już po prostu same grona, żeby się nie obłamywały. Nic specjalnego, ale wystarczy im. Nie robię siatek, pończoszek i innych firanek. Po prostu ciach i jest. Patrzę tylko, bo czasami można się pomylić w pośpiechu i obciąć gałązkę z pomidorami. A tego bym nie chciał. Byłoby szkoda. Tak samo jak właśnie w pośpiechu obcinając, obgoliłem raz główny pęd arbuza. Dlatego tutaj jest słabo z tymi arbuzami. Może jeszcze jakieś chwasty powyrywamy.
Gorsze to te liście ze środka. Przy tych mocno bujnych sztukach. Tam jest najwięcej tego. I ta jest cała do wycięcia. Co ona tutaj taki bat robi? Jak się na bieżąco nie ogarnia pomidorów, to po prostu później jest dramat. Ja nie wiem, jak ludzie na działkach to ogarniają, kiedy muszą, nie wiem, kiedy mogą przyjechać tam raz na 2 tygodnie. To po prostu to jest chyba niemożliwe. Gdybym zostawił ten ogród na 2 tygodnie, to nie wiem, czy ja bym tutaj dał radę wejść. Swoją drogą, w tym roku planuję jak najwięcej wyjazdów takich właśnie 4-5-dniowych z przyczepą w Podolnym Śląsku na razie, rozjeździć się, przetestować swoje umiejętności jako kierowca bombowca, bo jednak z przyczepą to trzeba mieć naprawdę oczy naokoło głowy, zwłaszcza przy jakichś wyprzedzaniach i innych takich, pamiętać o tym przy omijaniu rowerzystów i tak dalej. Bo co, no, można łatwo się zapomnieć i komuś zrobić krzywdę. Tudzież ukatrupić nawet. Tego przywiążemy tutaj za chwilę. Dobra. To. Proszę bardzo. Tutaj imbir też kwitnie. Może mało efektownie, ale kwiatki swoje ma. O. Dobra. Wracamy na głowę i lecimy dalej z tematem. Ciach i ciach. I ciach. To też idzie precz. Najgorsze jest to, że czasami coś przegapię, nie odetnę, zostawię, a potem Lipton. Już za późno, żeby obciąć i szkoda. Dobra, <laughs> siemanko, chciałbym pokazać, jak to wygląda po koszeniu. Pokażę oczywiście tylko teraz tam jakieś urywki z tego obcinania, bo całość zajęła mi 50 minut i jeszcze nie jest skończona. Jeszcze są gałązki do obrywania, gałązki do obcinania, pomidory do podwiązywania. Zaraz tutaj przyniosę sobie szpulkę ze sznurkiem i muszę podwiązać to grono, to grono, tutaj to jeszcze podłapać. Tu mam takie ładne bomby, wiszą. Spójrzcie, ja mam dosyć dużą łapę, a te pomidory są naprawdę zacne. No to też wszystko musi być popodwiązywane, żeby się nie pozrywało. Ja tak właśnie czasami się ratuję, że wiążę sznurkiem do palika same grona, aby dodatkowo je podtrzymywało. Teraz, kiedy tych liści nie ma, widać mniej więcej, ile jest tych pomidorów. Obcinam dosyć drastycznie liście, właśnie teraz na przełomie lipca i sierpnia, bo chcę, aby te pomidory mi zaczynały dojrzewać. One jeszcze będą narastały w górnych tutaj tych partiach, jeszcze będą się pojawiać pomidory, owszem, ale zależy mi na tym, żeby jak najszybciej zaczynały dojrzewać te z dołu, aby robić przetwory, robić słoiki, tak, i mieć jak najwięcej później czasu wolnego, bo tak jak mówię, no chciałbym w tym roku poszaleć z tą przyczepą. Zależy mi bardzo na tym, abyśmy pozwiedzali tutaj na Dolnym Śląsku te kempingi, pozatrzymywali się, pooglądali różne ciekawe zabytki. Nasze dzieci są wielkimi fanami zamków i starych budowli, dlatego no, należy je zabierać w takie miejsce, niech to sobie wszystko zobaczą. No i przede wszystkim no chyba zaraz będziemy obrywać te pomidory. Tutaj już Kalina trochę oberwała, ale ja przyjdę i poobrywam, bo one jeszcze, tu jest jeszcze sporo do obrywania. Są ładne, szkoda, żeby wisiały niepotrzebnie, kiedy można no już coś tam zjeść, kogoś obdarować, a i też no, jakby to powiedzieć, może jakieś przetwory zacząć robić, bo szkoda, żeby było, żeby to no, wisiało na krzakach. A jak tutaj zaraz wrzucę wąż z oczka, żeby troszeczkę odpompować wody z mułem z oczka, to wiadomo, te pomidory dostaną dużo wody, mogą zacząć też pękać. Staram się tego uniknąć, jest stałe nawadnianie, więc one tej wody mają tutaj pod dostatkiem. Ta ziemia jest zawsze wilgotna, no ale jednak nagłe rzucenie dużej ilości wody może spowodować no, pękanie tych pomidorków. No i idę po sznurek, podwiążę co mogę i tyle w temacie. Jeśli chodzi o ogród, to paulownia się zregenerowała. Myślę, że już wygląda naprawdę ładnie. No wiadomo, te liście gorsze są jeszcze pod spodem, ale to jest pikuś, to wszystko się tutaj zagęściło, zrobiło nam bardzo ładny parasol. Myślę, że z każdym rokiem ten parasol tutaj będzie coraz większy. No górki się popodnosiły, oczywiście tam tych liści takich już porażonych troszkę jest. Gorsze ogórki przyschnięte też, no brak wody, no niestety już nie chciałem też obarczać wszystkich, żeby mi tutaj latali i wiadomo, podlewali jeszcze doniczki. Docelowo zrobię tutaj rządek dużych donic wzdłuż tego budynku. No i rzucę linię nawadniającą podpiętą pod kran. Niech sobie to wszystko chodzi. A właśnie, a propos podlewania. Wczoraj potrzebowałem myć tam w przyczepie różne rzeczy i co? I odpiąłem Odpiąłem szklarnię, a niech one się podlewają. Teraz nie wiem, czy ona się włączy, czy się nie włączy. Co 24 godziny, 15 minut. Wyłączymy całkiem. Uff. Poszła woda. Trzeba pilnować, żeby tak delikatny przepływ był. Jest bardzo mocno stłamszone. Ona dosłownie, o, tak sobie leci. Bardzo powoli. Bo jak dam na maksa, to zaraz mi rozrywa węże. Nie pozakładałem tych spinek i dlatego się tak dzieje. No i coś bym tych papryk mógł coś pozbierać stąd. A, tu jeszcze gałązka do podwiązania pomidora. Tutaj też mam troszkę pracy, ale na szczęście mniej. Zaraz przyjdę ze sznurkiem, to będziemy to wszystko wiązać, bo szkoda, bo zaczyna już się kłaść. Co mogłem, to podwiązałem, ale widzę, że tutaj o, takich wilków to my mamy od groma. A one są takie wiotkie, że nie chcą się dać obrywać łatwo. Wolę sobie je obcinać sekatorkiem. Jakaś trawka gdzieś tam porosła, coś jeszcze. No dobra, nie marudzę, żegnam się. Pokazałem, jak to wygląda u mnie na dzień dzisiejszy. Mimo że nas nie było przez tydzień czasu, myślę, że jest bardzo dobrze. Albo co najmniej nie jest źle, jak na taką przerywaną opiekę nad ogrodem w tym roku. Teraz tylko golić to wszystko, aby się nadmiernie nie rozrastało. No i też, żeby te owoce wisiały jak należy, popodwiązywać, no bo takie grona w momencie, kiedy obrosną już fest, no zrobią się naprawdę ciężkie i wtedy obłamią się. A szkoda, szkoda. Ja wiem, że to dojrzeje w skrzynkach na parapecie i wszędzie, ale nie o to chodzi. Niech one wiszą jak najdłużej na krzaku, niech nabierają tej słodkości. Niech to będą takie pomidory jak z południa Europy, wiecie, słodkie, że można je jeść dosłownie. Bo oczywiście niektórzy lubią nasze polskie kwaśne pomidory i nawet wiem, że są importowane do różnych części Europy, bo no u nas są takie kwaskowe, specyficzne te pomidory, a tam, gdzie tego słońca jest bardzo dużo, one nabierają swojej takiej słodyczy. No i, że tak powiem, dochodzi do wymiany. No. Do nas ściągają słodkie pomidory, a od nas na przetwórstwo wysyłają kwaśne. Dobra, cześć, na razie, trzymajcie się. Tutaj już ze szklarni nie mam za bardzo widoku na ogród, bo brzoskwinia zagęściła się, tamten parawan, wszystko robi się zielone, takie zarośnięte. <laughs> Położysz statyw. Na tym to też mi też, no nie ukrywam, zależy, żeby ten ogród był taki, wiecie, tajemniczy, troszkę zasłonięty, mimo że mały, to jednak taki ukryty w tym wszystkim. A jedyna przestrzeń, która ma być taka wolna, no to tutaj ten kawałeczek trawnika, który został pomiędzy szklarnią a oczkiem, a tarasem. Tutaj miejsce do zabawy dla dzieci, trochę cienia od paulowni i tak dalej. Dobra, miłego weekendu. Ja spadam, bo jeszcze trochę pracy przede mną.